Cześć, z tej strony Dawid, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Klocki Luzem. A dziś, no, niefortunny będzie to opening, ale już Wam wyjaśniam dlaczego, ponieważ przygotowałem się do zestawienia Star Warsów z 2021 roku, wszystkich gazetek. I wyobraźcie sobie, jest taki numer 9 przez 2021, na nim się chciałem dzisiaj skupić, bo wydaje mi się, że to jest jeden z najlepszych numerów, może jeśli chodzi o zawartość z zeszłego roku. Raz, że cena 14,99 jeszcze, bo w zeszłym roku były w tej cenie te gazetki. Natomiast zawierała ona dwie figurki. Finna, który na Bricklinku już fajną cenę według mnie uzyskuje, i żołnierza Sithów. Tylko niefortunnie chciałem sprawdzić, oglądam, patrzę, a patrzcie, co tu się stało. I nie ma z drugiej strony tej figurki. Po prostu została niechcący chyba ucięta maszynowo przy pakowaniu na produkcji, nie wiem, w dziale jakimś dystrybucji czy gdziekolwiek. No bo no i niestety mam tylko pół magazynu, ale z uwagi na to, że no jest tylko pół tego magazynu, no to odpakuję i przypomnijmy sobie, co tam ciekawego było, bo naprawdę jest to bardzo fajny według mnie zestaw, który już ciężko dostać. No ja mam jeszcze, przyznam szczerze, parę egzemplarzy u siebie, no natomiast one już bardzo lecą do góry, bo no coraz ciężej dostać ze względu na te dwie figurki. Ale okej, otwórzmy więc sobie, patrzcie, nie ma nawet tyle, co tu zostało. O, <laughs> sklejone mocno. No nie ma, z Sitha zostało tylko, no tylko tyle. Ale okej, sprawdźmy jeszcze dodatkowo, dlaczego mówię, że jest o wysokiej wartości ta saszetka, bo oprócz Finna, którego sobie założymy, jest jeszcze saszetka z kartami z wyspy. Seria szósta to jest, więc może coś ciekawego tam się trafi. Sam jestem ciekawy, ale spójrzmy, co tam było w zeszłym roku w tym magazynie, bo to jest numer 9. Teraz za chwilę, czyli niespełna rok temu wydany, więc sprawdźmy, jak rok temu się prezentowały te gazetki. No tutaj widzę, fajnie się zaczyna. No natomiast standardowo komiksy, jeśli ktoś nie pamięta, bo z zeszłego roku jeszcze wydaje mi się za dużo się nie zmieniły. Był taki plakat jeden z Grievousem i tutaj ekipa z niebieskiego Jeepa. Te wszystkie figurki niedawno można było dostać. Komiksy, łamigłówki, czyli tak jak dalej to zostało. O, jest Chewbacca. No skupiając się na tym numerze ze względu na tę figurkę i tę figurkę, no był to bardzo atrakcyjny numer, ale złóżmy sobie może tego Finna, bo chcę wam go też zademonstrować, tak?
Skoro już go mamy, no to przypomnijmy sobie, jak on tu był ubrany. Ma broń, ma wszystko, czego można oczekiwać od niego i spójrzmy. Składanie jest zupełnie proste, ponieważ ma tylko 3 elementy, 4. Tutaj, o, peruka, tak, i ma swój karabin. Tak on się nam tutaj prezentuje. Całkiem fajna figurka. No i otwórzmy sobie jeszcze tą archiwalną serii szóstej saszetkę. Pamiętajcie, że teraz mamy serię numer 7, już jest następny poziom, więc przypomnijmy sobie, co tam było. A jest tutaj przepaść. Och, <laughs> jakiś wężon. Silny skrzydlaty strażnik. I ostatnia, ta najlepsza, megastwór królowa drzewo zwierzy. To jest ta ekstra karta. No i dodatkowo w standardzie mamy instrukcję, jakie są rodzaje kart i jak grać w grę. Także to powiem Wam, bardzo zacny numer. Nie ma co się zastanawiać, jeśli będziecie gdzieś widzieć. Chociaż wydaje mi się, że w takich salonikach prasowych no to ciężko będzie już te numery dostać, bo te bym brał po prostu wszystkie z zamkniętymi oczami, gdyby tylko były. Dwie figurki standardowo w zestawie, u mnie jedna, także myślę, że w końcu zrobię ten opening dla Was, to zestawienie wszystkich gazetek, bo brakuje mi jeszcze czegoś i myślę, że będzie to już niebawem gotowe, abyście mogli sobie przypomnieć cały rok 2021. W takim razie ja się z Wami dzisiaj żegnam w tym krótkim odcinku, no i standardowo do zobaczenia w kolejnym. Cześć!